Witaj, jestem Luna i zapraszam Cię do medytacji dynamicznej. Ta medytacja jest zaprojektowana, aby pomóc Ci ukoić nerwy, uspokoić strach i niepewność, dodać siły i wiary, pewności siebie. Idealnie wykonuj ją na świeżym powietrzu, w otoczeniu natury, takiej jak park, las, ogród czy plaża. Możesz wykonać ją boso, lecz jeśli nie, załóż wygodne buty, które pozwolą Ci czuć się komfortowo. Wyjdź na świeże powietrze, wybierz miejsce w naturze, które lubisz i w którym czujesz się bezpiecznie. Zamknij oczy na chwilę i weź kilka głębokich oddechów, aby się uspokoić. Weź głęboki wdech przez nos, wypełniając płuca powietrzem, a następnie powoli wypuść powietrze przez usta. Powtórz ten cykl kilka razy, aż poczujesz, że twoje ciało i umysł zaczynają się relaksować. Weź głęboki wdech przez nos, a następnie powoli wypuść powietrze przez usta. Jeszcze raz. Weź głęboki wdech przez nos i z wydechem wypuść powietrze przez usta. Zacznij spacer od powolnego kroku, skupiając się na swoich stopach dotykających ziemi. Wyobraź sobie, że z każdym krokiem twoje stopy łączą się z ziemią, czerpiąc z niej siłę i stabilność. Poczuj, jak energia ziemi wypełnia twoje ciało, dając ci poczucie uziemienia i bezpieczeństwa. Powtarzaj w myślach lub na głos: jestem uziemiona i bezpieczna. Czerpię siłę z natury, która mnie otacza. Ziemia daje mi stabilność i spokój. Jestem uziemiona i bezpieczna. Czerpię siłę z natury, która mnie otacza. Ziemia daje mi stabilność i spokój.
Jestem uziemiona i bezpieczna. Czerpię siłę z natury, która mnie otacza. Ziemia daje mi stabilność i spokój. Kontynuuj swój spacer, skupiając się na otaczającej cię przyrodzie. Zwróć uwagę na dźwięki, zapachy, kolory i tekstury natury. Pozwól sobie być w pełni obecna w tej chwili. Skoncentruj się na otoczeniu i na każdym kroku, który robisz. Zauważ, jak twoje stopy dotykają ziemi. Jakie dźwięki słyszysz, jakie zapachy czujesz. Bądź obecna w tej chwili, zauważając każdy detal wokół siebie. A teraz skup się na swoim oddechu, na każdym wdechu i wydechu. Poczuj, jak powietrze wchodzi do twoich płuc i jak opuszcza twoje ciało. Powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem w pełni obecna w tej chwili. Każdy krok przynosi mi spokój i równowagę. Otwieram się na piękno otaczającej mnie natury. Jestem w pełni obecna w tej chwili. Każdy krok przynosi mi spokój i równowagę. Otwieram się na piękno otaczającej mnie natury. Jestem w pełni obecna w tej chwili. Każdy krok przynosi mi spokój i równowagę. Otwieram się na piękno otaczającej mnie natury.
Kontynuuj swój spacer, skupiając się na otaczającej Cię przyrodzie. Zwracaj uwagę na dźwięki, zapachy, kolory i tekstury natury. Pozwól sobie być w pełni obecna w chwili obecnej. Z każdym krokiem i oddechem wchłaniaj pozytywną energię i uwalniaj negatywne emocje. Podczas spaceru powtarzaj poniższe afirmacje, dostosowując tempo spaceru do swojego oddechu. Jestem spokojna i zrównoważona. Każdy oddech przynosi mi spokój i harmonię. Pozwalam sobie na relaks i odprężenie. Jestem spokojna i zrównoważona. Każdy oddech przynosi mi spokój i harmonię. Pozwalam sobie na relaks i odprężenie. Jestem spokojna i zrównoważona. Każdy oddech przynosi mi spokój i harmonię. Pozwalam sobie na relaks i odprężenie. Przyjmuję ból i pozwalam mu odejść. Moje serce i umysł są pełne miłości i uzdrowienia. Każda chwila przynosi mi ulgę i ukojenie. Przyjmuję ból i pozwalam mu odejść. Moje serce i umysł są pełne miłości i uzdrowienia. Każda chwila przynosi mi ulgę i ukojenie.
Przyjmuję ból i pozwalam mu odejść. Moje serce i umysł są pełne miłości i uzdrowienia. Każda chwila przynosi mi ulgę i ukojenie. Kontynuuj swój spacer, skupiając się teraz na wewnętrznej sile i odwadze. Wyobraź sobie, że każdemu Twojemu krokowi towarzyszy poczucie pewności siebie i determinacji. Powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem silna i odważna. Z ufnością przyjmuję każdą zmianę. Moja przyszłość jest pełna możliwości i nadziei. Jestem silna i odważna. Z ufnością przyjmuję każdą zmianę. Moja przyszłość jest pełna możliwości i nadziei. Jestem silna i odważna. Z ufnością przyjmuję każdą zmianę. Moja przyszłość jest pełna możliwości i nadziei. Teraz skup się na wzmocnieniu swojej siły i wiary. Poczuj, jak energia natury wypełnia cię pewnością siebie i wewnętrzną mocą. Wyobraź sobie, że jesteś w otoczeniu promieniującego światła, które wzmacnia twoje ciało i umysł. Poczuj, jak to światło dodaje ci siły i pewności siebie. Powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem zdolna do pokonania każdej przeszkody.
Wierzę w siebie i swoje możliwości. Każde wyzwanie sprawia, że staję się silniejsza. Jestem zdolna do pokonania każdej przeszkody. Wierzę w siebie i swoje możliwości. Każde wyzwanie sprawia, że staję się silniejsza. Jestem zdolna do pokonania każdej przeszkody. Wierzę w siebie i swoje możliwości. Każde wyzwanie sprawia, że staję się silniejsza. Nasz spacer powoli dobiega końcowi. Zakończ spacer w miejscu, gdzie czujesz się komfortowo i bezpiecznie. Stań stabilnie z nogami lekko rozstawionymi. Zamknij oczy i jeśli czujesz się z tym dobrze, poczuj, jak energia całej medytacji wypełnia cię wewnętrzną mocą. Wyobraź sobie, że jesteś otoczona świetlistą aurą, która chroni cię i wzmacnia. Poczuj, jak ta aura wypełnia cię pewnością siebie i determinacją. Jestem pełna mocy i pewności siebie. Moja wewnętrzna siła prowadzi mnie przez każdą sytuację. Jestem gotowa stawić czoła każdemu wyzwaniu. Jestem pełna mocy i pewności siebie. Moja wewnętrzna siła prowadzi mnie przez każdą sytuację. Jestem gotowa stawić czoła każdemu wyzwaniu. Jestem pełna mocy i pewności siebie. Moja wewnętrzna siła prowadzi mnie przez każdą sytuację.
Jestem gotowa stawić czoła każdemu wyzwaniu. Powoli zacznij wracać do chwili obecnej. Zastanów się, jak się czujesz po tej medytacji. Zauważ wszelkie zmiany w swoim ciele i umyśle. Poczuj wdzięczność za ten czas spędzony na uziemianiu się i czerpaniu energii z natury. Podziękuj sobie za ten czas poświęcony na dbanie o siebie. Podziękuj Matce Naturze za jej wsparcie i energię. Powiedz sobie: dziękuję za siłę, którą znalazłam w sobie. Dziękuję za spokój i uzdrowienie, które odnalazłam w naturze. Jestem wdzięczna za ten moment spokoju i refleksji. Dziękuję za siłę, którą znalazłam w sobie. Dziękuję za spokój i uzdrowienie, które odnalazłam w naturze. Jestem wdzięczna za ten moment spokoju i refleksji. Powoli wróć swoją świadomością do chwili obecnej. Otwórz oczy, jeśli były zamknięte, i ciesz się resztą dnia, wiedząc, że zawsze możesz wrócić do tej medytacji, kiedy tylko tego potrzebujesz. Wykonuj tę medytację regularnie, aby w pełni wykorzystać jej moc. Prowadzenie dziennika medytacyjnego może pomóc w śledzeniu Twoich postępów i refleksji nad emocjami. Życzę Ci cudownego dnia. Niech Ci się darzy. Do usłyszenia w następnych medytacjach. Z miłością, Luna.